Jesteśmy na stoisku firmy Smarttech, polskiego producenta skanerów trzy D, firmy istniejącej już od końca lat osiemdziesiątych, jedna z pierwszych firm w ogóle z, zajmujących się tą technologią. Ze mną jest pan Darek Jasiński i będziemy dzisiaj rozmawiać przede wszystkim o waszym najnowszym produkcie, skanerze trzy D Micron trzy D, który miał wczoraj uroczystą premierę, dużo znamienitych gości.
Tak, udało nam się zaprosić profesorów z różnych wydziałów Politechniki Warszawskiej, także tutaj oczywiście firmy z wystawców przybyły na, na naszą premierę. No cieszymy się, że mogliśmy to zrobić na Politechnice, ponieważ idea tego produktu wywodzi się z Politechniki Warszawskiej.
No właśnie, wy jako firma jesteście z Politechniką Warszawską ściśle chyba związani, prawda?
Tak, generalnie pomysł na ten skaner został, sama idea, ale też i wykonanie, wdrożenie zostało opracowane na Wydziale Mechatroniki Politechniki Warszawskiej. Profesor Kujawińska z profesorem Sitnikiem wprowadzili w życie od pomysłu do rzeczywistego tutaj urządzenia. My potem na początku dwutysięcznego roku z działu transferu technologii odkupiliśmy prawa do tej technologii i już teraz jako firma Smarttech produkujemy, rozwijamy ten produkt jako, jako właśnie firma, ale też przy współpracy z Politechniką Warszawską.
Okej, jakby mógł pan powiedzieć, co tak niezwykłego jest w tym skanerze trzy D waszej produkcji, co sprawiło, że na tą premierę przyszło aż tylu znamienitych gości. Na czym polega innowacyjność tego produktu?
Innowacyjność polega na tym, że zastosowaliśmy tutaj światło zielone, długość fali zielonej do, do pomiaru obiektów. Do tej pory na rynku najpopularniejsze były skanery z białym światłem.
Mhm.
Od ostatnich trzech, czterech lat też w, dynamicznie wchodzą skanery światła niebieskiego, natomiast my jako jedni z pierwszych, ponieważ jeszcze nikt z żadnej z kon- naszej konkurencji komercyjnie nie wprowadził tego na rynek, wiem, że Niemcy się szykują, ale udało nam się ich wyprzedzić. Właśnie ta, to zielone światło, ono tutaj powoduje podwyższenie dokładności pomiarowej.
Mhm. Generalnie tutaj moglibyśmy zobaczyć, jak to mniej więcej działa?
Tak, uruchomimy teraz pomiar skanera. W tej chwili wyświetlają się właśnie prążki, które z zakrzywienia których jesteśmy w stanie wyliczyć współrzędne X, Y, Z.
Po tym otrzymujemy na ekranie komputera model, ale i tą jedną konkretną jego sekcję musimy teraz cały model na tym obrotowym stole obrócić o jakiś kąt, tak, i powtórzyć to skanowanie.
Tak. Tutaj widzimy.
Oprogramowanie nam to wszystko samo złoży.
Tak, automatycznie stolik jest sprzężony z komputerem i ze skanerem. Z oprogramowania naszej produkcji zadajemy kąt obrotu stolika i jest sekwencja pomiarowa, także wszystkie te skany są już wyrównane. Chmury punktów są połączone, nie trzeba tego ręcznie dopasowywać.
Okay, czyli nie kręcimy sami tym obiektem, nie przestawiamy sobie skanera w miejsce w miejsce, z miejsca w miejsce, tylko po prostu wszystko się dzieje z poziomu oprogramowania, tak?
Tak, komputer oprogramowania automatycznie łączy chmury punktów.
A obrót też jest automatyczny?
Tak.
Okej. Okay. Proszę powiedzieć, on premierę miał w tej chwili, a kiedy będzie już oficjalnie wprowadzony do sprzedaży?
Yy, oficjalnie do sprzedaży to już udało nam się sprzedać dwie sztuki, <laughs> także już jest sprzedawany, tak.
Haha, czyli już jest sprzedawany.
No, czekaliśmy tutaj troszeczkę, że tak powiem, organizacja, dział marketingu i, i ogólnie też warunki, tak, czekaliśmy na tą imprezę, żeby, żeby się pokazać tutaj na Politechnice w Warszawie, także mogliśmy to już trzy miesiące wcześniej zrobić, ale chcieliśmy zrobić to na Politechnice Warszawskiej.
Proszę powiedzieć, bo generalnie z uwagi na to, że niskobudżetowe drukarki trzy D drukujące w technologii F D M są faktycznie niskobudżetowe, jeśli chodzi o w ogóle całą branżę druku trzy D. Większość osób, które się stykają z tą technologią po raz pierwszy, myśli, że skaner trzy D to jest coś na podobnym poziomie budżetu. Pomijam pojedyncze urządzenia, które no faktycznie mają porównywalny budżet, ale no możliwości ich są raczej zabawowe. Tego typu skaner, rząd wielkości, jaki to jest koszt?
Najnowszy ten system światła zielonego to jest dwieście czterdzieści tysięcy złotych.
Ale mówimy tutaj o całym systemie, czy mówimy o samym skanerze?
To jest, to jest sama głowica pomiarowa. Do tego opcjonalnie stolik pomiarowy i komputer. Komputer jest też w cenie, statyw jest w cenie. W zasadzie to stolik jest tutaj dodatkowo, dodatkowo płatny.
A proszę powiedzieć, jeżeli ktoś nie ma dwustu czterystu tysięcy, a chciałby jednak sobie kupić skaner Smarttecha, jaki macie najtańsze, najbardziej takie rozwiązanie dla, nie dla osoby oczywiście fizycznej, prywatnej, tylko dla firmy?
Mhm. Z takiej linii low-costowej mamy Scan trzy D Universe, on się zaczyna już od sześćdziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście jest światło białe, jest kamera dwumegapikselowa, czyli niższe parametry rozdzielczości. Dokładność oczywiście też jest rzędu jednej dwóch dziesiątych milimetra, czyli jeżeli tutaj mamy trzydzieści mikrometrów, no to tam prawie dziesięć razy jest gorsza ta dokładność.
A proszę powiedzieć taką rzecz, no jesteście firmą polską, ale o międzynarodowym zasięgu, prawda? Jak byście się tak, jakby pan mógł tak was spozycjonować tutaj, może być pan nieobiektywny.
Względem konkurencji to naszym głównym konkurentem to, jest, to są Niemcy, czyli my tutaj z nimi konkurujemy, mamy porównywalne parametry techniczne, połowę, prawie połowę jesteśmy tańsi, więc już tutaj w Polsce mamy co najmniej dziesięć wdrożeń, z których wygraliśmy właśnie z niemieckimi firmami, także wychodzimy właśnie za granicę i też za granicą w Kolumbii na przykład też udało nam się dwa przetargi wygrać, też z niemiecką firmą, także no, w Malezji też nam się udało, także tam są Niemcy, no wiadomo, oni byli pierwsi, więc my teraz im tam wchodzimy w rynek i wygrywamy z nimi.
Super. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.